Przez lata Kaliningrad był przedstawiany jako tajna broń Rosji. Rosyjska eksklawa między Polską a Litwą jest według wielu miejscem potencjalnego początku wojny z NATO. To rzeczywiście zagrożenie. Przechowywana jest tam broń. Z Kaliningradu mogą być odpalane pociski prawdopodobnie zdolne przenosić broń jądrową. Kreml chce, byś wierzył, że jego kontrola nad eksklawą jest silniejsza niż kiedykolwiek. To kłamstwo. Władimir Putin traci kontrolę nad Kaliningradem, gdy Kreml stopniowo traci władzę nad tym kluczowym terytorium. Wystarczy spojrzeć na retorykę płynącą obecnie z Rosji, żeby zobaczyć, że Putin wpada w panikę. Oczywiście sam Putin nigdy nie okazałby paniki publicznie. Zamiast tego zatrudnia wielu popleczników i rzeczników, którzy grożą, oskarżają i kłamią wobec każdego, kto ich słucha. Jednym z najgłośniejszych w tej armii pochlebców jest człowiek wywołujący zamieszanie wokół rzekomej wojny Rosji z NATO. Siergiej Ławrow, jeden z ulubionych rzeczników Putina, uczynił ze swojego znaku rozpoznawczego twierdzenie, że NATO prowadzi wojnę przeciwko Rosji, odkąd Putin rozpoczął swoją rzekomą specjalną operację wojskową na Ukrainie. Kilka miesięcy po nieudanej inwazji i gdy Zachód zaczął wspierać Ukrainę, Ławrow zaczął rzucać oskarżeniami. Sky News przekazało wypowiedzi Ławrowa z maja 2022 roku, gdzie twierdził, że kolektyw Zachód wypowiedział Rosji całkowitą wojnę hybrydową poprzez wsparcie Ukrainy za pomocą sankcji i pomocy wojskowej. Zrobiliśmy wszystko, aby uniknąć bezpośredniego starcia, ale teraz wyzwanie zostało rzucone. Oczywiście je przyjmujemy, twierdził wtedy Ławrow. Sankcje towarzyszyły nam niemal zawsze w różnych formach. Putin przez rzecznika przekazuje dwa komunikaty. NATO rozpoczęło walkę, a Rosja jest gotowa ją wygrać. Jest wrzesień 2025, a Ławrow wciąż powtarza te same bzdury. Ławrow stwierdził, że wszyscy wspierający Ukrainę wypowiedzieli wojnę Rosji. Reszta Europy słusznie reaguje na ciągłe akty agresji Rosji, tak jak powinien każdy kontynent. Pojawiając się na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych Grupy 20, czyli G20, w Organizacji Narodów Zjednoczonych, czyli Organizacja Narodów Zjednoczonych, we wrześniu Ławrow powtórzył swoje twierdzenia, że Zachód sprowokował kryzys, pomagając Ukrainie w walce z Rosją. Co gorsza, Ławrow zasugerował, że NATO, Unia Europejska, a nawet sama Organizacja Narodów Zjednoczonych są zaangażowane w bezpośredni konflikt z Rosją. To fałszywa narracja propagowana przez Rosję od dawna, wpisująca się w określony schemat. Prowadzący kanał The Russian Dude na YouTube Artem Dikarew nazywa to desperacką potrzebą Rosji, by nieustannie odgrywać rolę ofiary w walce z NATO. W tej desperacji to zauważamy. Słowa Ławrowa są ściśle związane z sytuacją w Kaliningradzie.
Na szczycie G20 w Organizacji Narodów Zjednoczonych, na każdym międzynarodowym przyjęciu, na które uda mu się wślizgnąć, Ławrow powtarza tę samą teorię spiskową Putina. Dichariew twierdzi, że Zachód wypowiedział wojnę Rosji. Eksklawa kaliningradzka jest otoczona przez potwory, a Moskwa zapowiada zdecydowaną odpowiedź. Rosja kreuje się na ofiarę, pomijając własną brutalność wobec Ukrainy, by każde działanie Europy w obronie siebie i Ukrainy przedstawiać jako rzekome rozpoczęcie wojny. Wojna zaczęła się już dawno, to Rosja ją rozpoczęła. Potrzeba Rosji, by przedstawiać się jako wieczna ofiara, ukrywa sekret, którego Kreml nie chce, żeby ktokolwiek odkrył. Widać to czytając między wierszami wypowiedzi Ławrowa i jego groźby wobec Zachodu, by nie postępował tak jak teraz. W odpowiedzi na działania Rosji Ławrow wysyła niechcianą wiadomość. Nie tylko o Rosji, ale też o eksklawie kaliningradzkiej wykorzystywanej przez nią do pokazów siły. Za pokazami siły i rozmowami o zdecydowanej reakcji kryje się rozpad rzeczywistości. Dichariew twierdzi, że Kreml się boi. Dichariew widzi w słowach Ławrowa bełkot paranoika, który wie, że Zachód może odebrać Rosji Kaliningrad w dowolnym momencie, kiedy tylko uzna to za stosowne. Dlatego, jak sugeruje Dichariew, słowa Ławrowa nie są tak naprawdę skierowane do NATO ani żadnego innego postrzeganego wroga Rosji. Ławrow, a co za tym idzie Putin, zamierzają wykorzystać groźby wysuwane przez Rosję, aby zademonstrować siłę wobec rosyjskiego społeczeństwa, a nie wobec rzekomych wrogów i napastników państwa rosyjskiego. I jest to podejście, które ma potencjał, by zadziałać, przynajmniej w samej Rosji, gdzie zdecydowana większość ludzi czerpie większość informacji z oficjalnych rosyjskich źródeł wiadomości. Reporterzy bez granic podkreślają, że około 2/3 Rosjan czerpie prawie wszystkie informacje z rosyjskiej telewizji. Wszystkie oglądane przez nich stacje należą do państwa i są kontrolowane przez władzę, więc przeciętny Rosjanin otrzymuje narrację narzuconą przez Kreml. A teraz słowa wypowiadane przez Ławrowa mają na celu przekazanie, że NATO i Unia Europejska, czyli Unia Europejska są zagrożeniem i Rosja musi się przygotować. W Rosji wiele osób korzysta z internetu, a według Reporterów Bez Granic wskaźnik podłączenia jest bardzo wysoki. Często to jednak nie wystarcza, by przebić się przez propagandę Kremla. CEDAR podkreśla to w raporcie z marca 2025 roku. W raporcie stwierdzono, że niezależne media wciąż mogą działać w Rosji pomimo cenzury państwowej. Większość tych mediów musi polegać na internecie, aby przekazywać swoje treści. I tu właśnie pojawia się problem. Telegram jest często wybieraną platformą. 44% Rosjan ankietowanych przez CEDA przyznało, że śledzi jedynie prorządowe kanały na tym portalu społecznościowym. Dla porównania, jedynie 14% obserwuje tzw. kanały opozycyjne według CEDAR.
To sugeruje, że przeciętny Rosjanin jest nie tylko wprowadzany w błąd przez fałszywą narrację, ale też chętnie podąża za Kremlem. Problem Rosji, zwłaszcza jeśli chodzi o Kaliningrad, polega na tym. Narracja, która może działać na to, co niektórzy nazwaliby celowo nieświadomą rosyjską opinią publiczną, nie jest nawet w połowie tak skuteczna, jak zastraszanie tych, którzy naprawdę mają znaczenie dla Rosji. Dikarow twierdzi, że rosyjska elita wie, iż inteligentni ludzie nie uwierzą w ich kłamstwa, więc skupia się na podatnych na nie. To jest przekaz do Rosjan. Ławrow musi przekonać społeczeństwo głodujące przez sankcje, tracące synów na wojnie i widzące wykrwawiającą się gospodarkę, że to konieczne ofiary, bo NATO nadchodzi. Ławrow i Kreml potrzebują, żeby przeciętny Rosjanin uwierzył w to przesłanie. Chociaż propaganda działa w Europie, Kaliningrad to inna sprawa. Rosji może być znacznie trudniej przekonać ludzi mieszkających w tej małej eksklawie, że NATO i Unia Europejska są wrogami, za jakich chce ich przedstawić Kreml. To właśnie ta bariera w przekonaniu mieszkańców Kaliningradu może sprawić, że Putin straci kontrolę nad eksklawą. Wrócimy do tego później w filmie. Teraz skupmy się na problemie Kaliningradu Rosji. Kreml postrzega ten problem jako obejmujący niemal całą Europę, a główną kością niezgody Rosji jest rozszerzanie się NATO na kontynencie w ciągu ostatnich kilku dekad. Oczywiście twierdzenia Rosji, że NATO rozszerza się, by zagrozić Rosji, nie są prawdziwe, jak zauważa Dichariew. NATO nie rozszerzało się po to, by drażnić niedźwiedzia, jak twierdzi Dichariew. Rozszerzyło się, bo sąsiedzi Rosji, patrząc na działania Moskwy, uznali, że jej nie ufają. Rosja ma częściowo rację, że NATO rzeczywiście się rozszerza. Międzynarodowe Centrum Bezpieczeństwa ND podkreśla to, śledząc przyjmowanie nowych członków NATO na przestrzeni lat. Kiedy Władimir Putin doszedł do władzy, NATO miało tylko 19 członków. Od 2000 roku dołączyło do niego około tuzina kolejnych państw. Bułgaria, Rumunia, Słowacja, Słowenia, Albania, Chorwacja, Czarnogóra i Macedonia Północna to część nowych państw członkowskich. Jednak te, które naprawdę bolą Rosję, to państwa położone blisko rosyjskiego terytorium, które mogą stanowić zagrożenie dla Kaliningradu. Łotwa, Estonia i Litwa wstąpiły do NATO w 2004 roku. Finlandia i Szwecja, dotąd neutralne, dołączyły do NATO w 2023 i 2024 roku w odpowiedzi na rosyjską agresję na Ukrainie. Tak, NATO się rozszerzyło. Ławrow pomija jednak, że to Rosja swoimi działaniami w Europie przez ostatnie dekady sama do tego doprowadziła. Inwazja na Gruzję, aneksja Krymu i ostatnio inwazja na Ukrainę. Oto dlaczego NATO się rozrasta i może dalej rosnąć, stając się poważnym zagrożeniem dla Rosji i Kaliningradu. Działania Rosji mogą doprowadzić do upadku Kaliningradu, co Putin rozumie. Dlatego wysyła Ławrowa, żeby odpierał każde twierdzenie NATO i Unia Europejska o tym, że Rosja dopuszcza się aktów agresji wobec tych dwóch organizacji. Jak to u Ławrowa, każda odpowiedź zawiera też groźbę.
Rzecznik Putina twierdzi, że Unia Europejska otwarcie planuje atak na Kaliningrad. Jakie działanie Rosja odpowie? Tak zwanymi stanowczymi krokami. Militaryzacja wyspy Bornholm została skrytykowana przez Ławrowa, który twierdzi, że to wszystko jest częścią strategii Unia Europejska i NATO, mającej na celu zwiększenie kontroli nad regionem Morza Bałtyckiego. Pamiętaj, że praktycznie każde państwo nad Bałtykiem jest częścią NATO, a jedynym skrawkiem terytorium kontrolowanym przez Rosję w tym regionie jest Kaliningrad. Ponownie, to wszystko jest przekazem, który ignoruje fakt, że takie zbrojenia, podobnie jak sama ekspansja NATO, mają miejsce tylko dlatego, ze względu na zagrożenie, jakie Rosja i Kaliningrad stanowią dla Europy. To nie Unia Europejska ani NATO planują inwazję, lecz szykują się, by odebrać Kaliningrad Rosji. Jeśli Putin zdecyduje się wypowiedzieć wojnę Europie, co sugerują działania Rosji, NATO i Unia Europejska zachowają rozsądek, nie agresję. Kaliningrad przez działania Rosji znalazł się w trudnej sytuacji i jest otoczony, twierdzi Dicharow. Jest odizolowany, a we współczesnej wojnie jego bazy wojskowe mogłyby zostać zniszczone, zanim Moskwa w ogóle zorientuje się, co się stało. Jest więc trochę prawdy w propagandzie Kremla, bo NATO i Unia Europejska faktycznie zagrażają Kaliningradowi. To po prostu nie jest ten rodzaj zagrożenia, w jaki Ławrow chce, żeby ludzie wierzyli. Inwazja na rosyjską eksklawę nie nastąpi, chyba że Rosja sprowokuje do tego NATO. NATO i Unia Europejska są obecnie zadowolone, że Rosja zmaga się z problemami, które sama wywołała. Równocześnie prowadzą działania wokół Królewca, co przeraża Kreml i pogłębia izolację Rosji od eksklawy. Wspomniano o militaryzacji wysp, ale należy też uwzględnić rozbudowę silniejszych zabezpieczeń granicznych w Polsce i krajach bałtyckich. Co więcej, Rosja może wkrótce stanąć w obliczu przyszłości, w której będzie miała problem nawet z dostarczeniem energii do Królewca. Według Euractiv region bałtycki odłącza się od rosyjskiej sieci energetycznej. Chociaż to uderzy w Rosję w tym sensie, że mniej dochodów z energii zasili kasę wojenną Putina, to jednocześnie stwarza problemy dla Królewca. Eksklawa korzysta z rosyjskiej sieci energetycznej w regionie bałtyckim do zasilania prądem. Odłączenie krajów bałtyckich od rosyjskiej sieci energetycznej odetnie też Królewiec. Państwa bałtyckie mają alternatywy, Królewiec ich nie ma. Każde słowo wypowiedziane przez Ławrowa krzyczy o słabości, a nie o demonstracji siły. W tym momencie wszystko, co Rosja mówi o zagrożeniu ze strony NATO wobec Królewca, dotyczy mniej potencjalnej inwazji, jak Ławrow ciągle twierdzi. Jeszcze większym szokiem dla rosyjskiej dumy było osłabienie kontroli Putina nad tym eksklawem. Groźby NATO bolą, bo godzą w rosyjską dumę, zauważa Dichariew. To nie tylko strategia, ale też upokorzenie. Jeśli Kaliningrad jest zagrożony, Rosja i Putin wydają się słabi. To kluczowe. Retoryka NATO to największy strach Putina. Przykładem są lipcowe komentarze dowódcy Armii Stany Zjednoczone Ameryki w Europie i Afryce Chrisa Donohue.
W miarę jak napięcia między NATO a Rosją nadal rosną, Donahue powiedział, że NATO ma zdolność zajęcia Kaliningradu w czasie, który jest niespotykany. Gdyby zaszła taka potrzeba, te słowa bardzo zabolałyby Kreml, ponieważ nie są one podobne do rosyjskich prób grożenia i zastraszania. Putin zdaje sobie sprawę, że jego groźby liczą się tylko w Rosji. Wie też, że gdy ważny dowódca NATO stwierdza, że zajęcie Kaliningradu nie byłoby trudne, to nie są tylko słowa. To stwierdzenie faktu, które pokazuje, jak słaby jest faktycznie rosyjski wpływ na ten eksklaw, to paranoja pochodząca od Putina. Nie ma większego dowodu strachu Kremla przed utratą Kaliningradu niż wielka instalacja radarowa budowana tam przez Rosję. Pierwsze informacje o tej instalacji pojawiły się w połowie sierpnia, kiedy zaczęły się pojawiać doniesienia o zdjęciach satelitarnych sugerujących budowę ogromnej, okrągłej anteny. Ta instalacja radarowa, oddalona o 25 km od granicy Kaliningradu z Polską, miała pokazać, że Rosja obserwuje NATO. Szczegóły tej instalacji omówiliśmy w sierpniowym wideo. Sprawdź je, by dowiedzieć się, jak Rosja planuje użyć tej struktury. Ta instalacja to kolejna próba Rosji, by zademonstrować siłę poprzez Kaliningrad. To tylko pogłębia rosyjskie kompleksy. Rosyjskie media przedstawiają to jako dowód siły, mówi Dikharev. To ostrzeżenie dla Ławrowa, widzimy wszystko i zneutralizujemy każde zagrożenie. Dla NATO to zaś neonowy znak niepewności. A reakcja NATO na tę instalację radarową była dokładnie odwrotna do tego, czego oczekiwała Rosja. Wróg miał panikować i prosić Rosję o rezygnację z instalacji. Tymczasem NATO pozwala Rosji wydawać miliony lub miliardy dolarów na bubel, rodem z czasów sowieckich. Polska i kraje bałtyckie z pomocą NATO będą dalej wzmacniać obronę. Rosyjskie gigantyczne oko na Bałtyk podzieliłoby los reszty Kaliningradu, gdyby wybuchła wojna, więc nie stanowi zagrożenia dla NATO. Rosja pokazała tylko słabość przez Kaliningrad od czasu inwazji Putina na Ukrainę. Zespół radarów, bez względu na to, jak ogromny by nie był, nie powstrzyma nowoczesnej broni NATO przed zniszczeniem Kaliningradu, jeśli nadejdzie na to czas. Sam Putin wielokrotnie twierdził, że nie jest zainteresowany wyścigiem zbrojeń z Zachodem. Mówił to samo w 2018 roku po kolejnym miażdżącym zwycięstwie w wyborach prezydenckich i powtarzał to przez cały okres wojny na Ukrainie. Dikarow zauważa, że tworzenie dużej sieci radarowej podważa to twierdzenie. Prawdopodobna bezużyteczność tej sieci w obronie Kaliningradu wskazuje, że Putin nie traktuje jej jako broni, lecz symbol. Dichariew twierdzi, że to sposób, by pokazać NATO i Kaliningradowi, że Rosja wciąż liczy się na arenie międzynarodowej. To znów prowadzi do wcześniejszej kwestii. To mieszkańcy Kaliningradu mogą zdecydować o losie tej eksklawy. Prawdziwy brudny sekret związany z groźbami Ławrowa i obawami Rosji wobec NATO nie musi być militarny. Niepewność Rosji wobec Kaliningradu wynika z tego, że część jego mieszkańców nie czuje się obywatelami Rosji. Przynajmniej nie w tym samym sensie, co ci mieszkający w ojczyźnie. Jak mieliby to robić? Kaliningrad jest odizolowany.
Rosja traktuje go jako pionka w grach, które prowadzi przeciwko Europie, często nie zwracając większej uwagi na to, czego naprawdę chcą mieszkańcy tego terytorium. Rosyjska propaganda przemilcza, że mieszkańcy Kaliningradu są bliżej związani z europejskimi sąsiadami niż reszta Rosjan. Dicharow mówi, Kaliningrad to nie Moskwa ani Syberia, lecz region oddychający Europą. Mieszkańcy jeżdżą do Polski i na Litwę po zakupy, naukę i pracę, jeśli jeszcze mogą. Kaliningrad ma więcej wspólnego ze swoimi europejskimi sąsiadami niż z krajem, który próbuje utrzymać kontrolę nad eksklawą. I dla wielu w tej eksklawie integracja z Europą jest bardziej pożądana niż dalsze wykorzystywanie przez Rosję do demonstrowania siły. Trudno to udowodnić, bo rosyjskie tłumienie informacji z eksklawy temu sprzyja. Nieoficjalne referendum z 2023 roku sugeruje, że w Kaliningradzie jest prawdopodobnie cicha lub uciszona większość, która najbardziej chciałaby, by Rosja utraciła nad nim władzę. Centrum Bezpieczeństwa Ludzkiego poinformowało w lipcu 2023 o nieoficjalnym internetowym referendum, gdyż Rosja uznaje takie głosowania za nielegalne. Mieszkańców zapytano, czy wolą pozostać pod rosyjską kontrolą, czy opowiadają się za niepodległością Królewca. Terytoria pod kontrolą Rosji nie mogą głosować, czy chcą tej kontroli, ale mimo to przeprowadzono referendum. Centrum Bezpieczeństwa Ludzkiego podaje, że w tym referendum w Królewcu wzięło udział 95 567 osób, co stanowi około 1/5 populacji eksklawy. To wystarczająco duża liczba, by uznać ją za odpowiednią próbę badawczą. A wynik referendum wysłał jasny sygnał do Putina. Królewiec chce opuścić Federację Rosyjską. W głosowaniu online 72,1% mieszkańców eksklawy opowiedziało się za niepodległością Królewca zamiast pozostania pod kontrolą Rosji. To duża część społeczeństwa, która stanowczo odrzuca rosyjską kontrolę nad swoim życiem. Nie dziwi, że Kreml obawia się o przyszłość Królewca. Inwazja Rosji na Ukrainę spotęgowała wieloletnie niezadowolenie w Królewcu. Bałtyccy Rosjanie z eksklawy protestowali przed rosyjską ambasadą w Polsce po ataku Putina na Ukrainę. Protest na terytorium państwa NATO wysyła niemal równie silny sygnał pragnienia niepodległości od Rosji w Królewcu, co sam protest. Inwazja Putina ujawniła kolejne napięcia wśród mieszkańców Królewca. Życie w Królewcu się pogorszyło, mówi Dicharow. Sankcje dławią handel, turystyka upadła, ceny rosną, a płace stoją w miejscu. Gdy Ławrow mówi o obronie Królewca, miejscowi przewracają oczami, bo wiedzą, że to oni za to płacą. Wracamy do propagandy Kremla. Na pierwszy rzut oka to wszystko jest częścią tego, co Rosja zwykle robi. NATO atakuje, Królewiec będzie broniony.
Rzeczywistość jest taka, że Rosja okazuje niepewność. Putin wie, że NATO może obalić Królewiec w każdej chwili. Ale NATO być może nie będzie musiało tego robić. NATO nie musi zmuszać Rosji do oddania eksklawy. Może poczekać, aż mieszkańcy Królewca sami uwolnią się spod władzy Putina. Ten uścisk bardzo się poluzował od początku wojny. Wściekłe tyrady ludzi takich jak Ławrow pokazują, że Rosja wie, iż jest na skraju utraty kontroli. Omawiając rosyjską propagandę i dezinformację o własnej sile, Ukraina ujawniła kolejne kłamstwo Rosji. Rosja twierdziła, że przejęła Wobową, ale Ukraina udowodniła, że to nieprawda. Rosyjscy dywersanci zostali zlikwidowani kilka minut po wejściu do osady. Obejrzyj nasz materiał wideo i zasubskrybuj The Military Show, by śledzić najnowsze wydarzenia w Kaliningradzie. Dziękujemy za oglądanie.